Jak wyciąć fragment filmu, jak wyciąć fragment opublikowanego filmu, taki fragment ze środka. Otrzymałam takie pytanie, więc zrobię jeszcze raz bardziej szczegółową instrukcję, jak tego dokonać. Oczywiście film jest opublikowany, więc można to zrobić tylko i wyłącznie w YouTube Studio, czyli trzeba się do niego dostać. Czyli jak jesteście zalogowani swoim Gmailem, to musicie sobie kliknąć tutaj w prawą ikonkę swojego zdjęcia w prawym górnym rogu, przejść do YouTube Studio, a jeśli macie kilka kont i nie chcecie tego konta, no to przełączyć konto na to konto, w którym film jest i przejść do YouTube Studio. Ja już jestem w YouTube Studio swoim. I teraz wybieracie film, który chcecie edytować. Powiedzmy, że ten, czyli najeżdżacie na niego myszą i klikacie ikonkę ołówka. To spowoduje, że otworzycie ekran do edycji tego filmu. On już jest opublikowany, ale różne rzeczy można ciągle zmieniać, na przykład opisy, tytułu i tak dalej. Natomiast edycja środka zawartości filmu jest tu w menu po lewej stronie, trzecie od góry, edytor. Jak klikniecie na ten edytor, to przejdziecie do takiego widoku, gdzie będziecie mogli swój film tutaj obejrzeć, klikając na odtwórz, a tu macie linię czasu, gdzie jeśli złapiecie tą szarą kreseczkę i przesuniecie w któreś miejsce, na przykład tu, to będziecie mogli zacząć oglądać w tym podglądzie ten kawałek filmu od tego miejsca. I teraz oczywiście trzeba tą kreskę przesunąć tam, gdzie jest mniej więcej ten fragment, który chcecie wycinać. I co dalej? Dalej klikacie w guzik przytnij, tak jak przy wycinaniu początku i końca. Pojawia się wtedy tu na dole takie czarne menu, gdzie jest, są dodatkowe opcje. Opcja podziel. Jak klikniecie w opcję podziel, pojawi Wam się wtedy tam, gdzie ustawiliście tą linią, linię czasu, niebieska kreska. Widzicie, że ta kreska się zmieniła z szarej na niebieską. Teraz jak złapiecie myszą, przyciśniecie lewym przyciskiem myszy tą kreskę i przeciągniecie w lewo, trzyma, cały czas trzymając wciśnięty guzik myszy, to zaznaczycie ten fragment, który chcecie wymazać, wyciąć. Jak przesuniecie tą kreskę, złapiecie i tak samo przyciśniecie lewy przycisk myszy i przesuniecie w prawo, no to przesuniecie sobie ten obszar jeszcze bardziej w tą stronę. I teraz w ten sposób, wciskając guzik myszy i przesuwając, wybieracie ten fragment, który chcecie usunąć. Powiedzmy, że chcemy to usunąć. Teraz co należy zrobić dalej? Jak widzicie, w tej chwili guzik zapisz nie jest dostępny, bo YouTube nie jest pewny, czy Wy wiecie, co robicie i czy na pewno chcecie ten fragment usunąć. Więc to, co musicie zrobić, to jak już ustawicie sobie ten odcinek do wycinania, to trzeba kliknąć na podgląd I wtedy przesunąć sobie tę, tę oś czasu trochę wcześniej, obejrzeć na wszelki wypadek jeszcze raz, klikając tutaj na play, czy na pewno wycinamy to, co chcemy, bo YouTube nam pokaże wtedy, co wyciął. Jeśli wszystko jest ok, to idziemy tu do góry i widać, że teraz już guzik zapisz jest niebieski, czyli możemy zapisać to, co wycięliśmy i po jakichś kilku godzinach YouTube te zmiany wprowadzi. Nie wprowadzi ich od razu po pięciu minutach, ale jak będziecie cierpliwi, poczekacie kilka godzin, jak zapiszecie, to będzie to możliwe. I to wszystko. Jeśli natomiast to, co zrobiliście, Wam nie pasuje, no to wystarczy kliknąć na odrzuć zmiany i tego wycięcia nie będzie. Film zostaje tak, jak był. Jeśli film Wam się przydał, to bardzo proszę kliknąć łapkę w górę. Jeśli chcecie dostawać powiadomienia o następnych filmach, to kliknijcie guzik subskrybuj. Pozdrowienia!